Cześć kochani, witam was w kolejnym odcinku z Movie Star Planet. O. Czy tu klikam, teraz muszę napisać, że nagrywam. Już. I tak. Już napisane. I tak. <clears throat> I pewna dziewczyna napisała, że dała mi prezent. Zaraz tutaj zobaczę. I go otworzę, bo nie chcę mi się czekać też na odcinek z prezentami, bo dopiero co był. Przed chwilą. Nawet dwa. Bo ja pozdrawiam te osoby, które dały. A, to jest to z mojej listy, dziękuję. A tu? Co mamy tu? Fajne włosy. Chyba dzięki wszystkim. Dobra. I to będzie, od razu zapowiadam, to będzie długi, nudny odcinek, bo przeglądam w tym odcinku forum. I no nie wiem. To będzie mega długi, mega nudny, przepraszam, mega nudny odcinek. Wszyscy po cichu czekamy na wiosnę i eksplozję wiosennych barw. Jaki jest twój ulubiony kolor? Przygotuj specjalną stylizację w tym jednym ukochanym kolorze i podeślij nam artbook na adres. Więc to jest nawet... Wiecie co? Może zrobię coś takiego kiedyś na odcinku, że stworzę jakąś stylizację z moim ulubionym kolorem. Tylko jest jeden problem, nie mam ulubionego koloru. A tam coś się wymyśli. To będzie taki odcinek, że będę tworzyć coś takiego i im to wyślemy. Dobra. Wstępny, to już chyba nieaktualne trochę. A chcę zrobić gwiazdkę. Sprawdźmy. Dobra, takie coś, takie coś. Dobra, spróbuję to zrobić. Może mi wyjdzie. Tu miało być. Takie coś. Kratka. Takie coś. Kratka. Teraz 9733.
Nie przegap drugiej części naszej ponadczasowej trylogii.
Sprawdzamy, czy wyszło, czy wyszło, czy wyszło, czy wyszło, czy wyszło. Jakie napięcie. Nie wyszło. Ale w ogóle się... W ogóle tu na początku ten. To... No nie 7. Tylko to. Kratka. No i się wysyła samo 3-3. Znaczy 7-3-3. Nie się, bo nikt nie powiedział jeszcze YouTube, ale dobra. Puść na liście osób, które mnie... Hej, ogólnie takiego znana tutaj tylko z tego, że lubię ciężko. Dlaczego tak? Dlaczego to jest jeszcze why? Potem mogłem to grać. Co robię w szkole, to bawić tylko jak z kimś porozmawiać. Czy stanie każdemu. Mam poszukiwacz. Czy są tu fani Adama? Tu tak. Up, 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 up. Hejsy. Piszemy, czy kojarzy sobie osobę wyżej. Dobra. Sprawdzamy, napiszemy. Zapraszam do znajomych, a co? Nudzi mi się. Nie wiem, nie kojarzę takiej osoby.
Nie kojarzę takiej osoby. Pisanie łokciem. Mam 5 lat. Tak może piszę na ile tylko osoba powyżej. Dobra. Napiszmy o niej. O tutaj myślę się, nie wiem, na lat 16? Dobra, napiszę, że na 16. <laughs> Ale nie, no bo chyba 15 albo 16? Dobra. Dobra. No, odbył się. Sprawdźmy w ogóle, ile nagrywam już. 7 minut, a to ma być odcinek 20-minutowy. Łahaha, to będzie mega nudne. Poszukiwacz? To już chyba było. Tak. Aha. Wiem. Pamiętam. Brałam w tym kiedyś udział albo w tym, albo w takim innym. Bo sprawdźmy ją i coś napiszmy. Dobra, napiszę jej. Taki. Dobra. Coś tam napisałam. Najgorszy błąd graficzny. Nie wiem. Nie wiem.
Read chce mi dać coś. Tak. Piszesz na jaką ocenę szkolną, podoba ci jej status. Nie liczą się animacja, tylko status. Dobra, sprawdźmy status. Ładuj się, ładuj się, ładuj się. Aj no, w statusie. Czekajcie chwilę, bo to chwilę potrwa, zanim to się załaduje. Dobra, już się załadowało. Nie bądź sobą, bądź pizzą. Wszyscy kochają pizzę. Dobra, na piątkę? <laughs> Ale nie. Dajmy jej piątkę, bo status jest ładny, kolorowy i fajny. Więc dam jej piątkę z plusem. No dobra, dam piątkę. Aha, dobra, jak to się nazywa? Jula albo Jula, Ala albo Ola, to niech dadzą mi prezent natychmiast. Nie będę ci dawać żadnych prezentów, dobra? To nie śpi, pisze. Ubrałbyś to? Napisz, czy ubrałbyś się jako osoba powyżej, zacznij do mnie, dobra. O, dajemy, dajemy. Ładuj się. I mamy. I trzeba czekać, aż nam się załaduje. No nie wiem. No nie wiem, tak szczerze. Nie wiem, raczej nie. No. To było kredki Bambino. <laughs> Napisać swojej miłości, to nie chce mi się. Dobra, napiszmy.
Dobra. I może nie zakratkuję. Jej, wyszło. No dobra, proszę o całą listę. Zobaczymy, czy mi da. Tylko nie klikaj, to opcja, już kliknęłam, przepraszam. Miałaś mi szybko napisać jakieś słowa na 3 litery. No. Już. Pierwsze, co mi przyszło na myśl, to kot, ale kot... Wszyscy pisali kot, więc jestem piratem. Mówię wam, czy to nie mogę być kotem. Dobra, nie ogarniam. Czy jest w swojej klasie? A, wiem co to jest. Dobra. Dobra. Karolina nie. A zapytamy się o... Napiszę, czy Martyna. U mnie w klasie równorzędnej są dwie Karoliny, ale u mnie w klasie nie ma. Ile masz znajomych od tyłu? 244. No. Napisz VIP nosem, mnie dzięki. Barbie Czynko. Dobra, będzie Barbie. Czekajcie. Dobra. Siostra się mnie tylko o coś tam pytała. Oceń level po wyglądzie. Czyli, że muszę w to kliknąć, ale muszę sobie zakryć level. Dobra. Jakoś to może...
Dobra, zakryłam to sobie ręką, wy tego nie widzicie, ale uwierzcie mi na słowo. Bo nie wiem.
Dziękuję. Ale jeszcze
15, 16, 17, kurde. Kurde, no miała to w statusie, ale jestem głupia. Ale jestem głupia, dobra. I 16.
Będziemy się opiekować jego pupilem.
A jestem głupia, miała w statusie, że 17. <laughs> A ja się błaźnię, że... Że co? Stara właścicielka odzyskała konto. Nie wiem, po co mi to piszesz? Ma, który masz numer w dzienniku? Mam 12. Dobra. Tak. Oceń dawaj poglądać, to już było. Dobra. Wow, 16 minut z przeglądania forum. Super. 17. Piosenka. O, dobra, nie wiem. Jak mieć znajomych? Jak znać... Nie, znaleźć znajomych. Nie każdy wie, bo często w umie cokolwiek zmyśla. Dobra, nie chce mi się już tego nagrywać. Wstawię to zapewne dopiero później. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa.